Witam Państwa, nazywam się Ola Firlong i powiem Wam, chcę Wam po prostu przedstawić sposób, w jaki działamy do tej pory, właśnie by takie cele, o których Michał mówił, chociaż próbować osiągnąć. Nasza kooperatywa oczywiście też ma profil wegetariański. Mówię oczywiście, bo okazuje się, że chyba wszystkie mniej więcej jednak tak działają. Zdarzały nam się epizody, że zamawialiśmy mleko albo też jajka, ale jakoś to nam troszkę nie wychodzi. Trudno nam też znaleźć producentów. Oczywiście, tak jak wszystkim zależy nam na zdrowym jedzeniu, to zdrowe jedzenie no to jest jedzenie jednak ekologiczne, ale niekoniecznie oznacza to żywność certyfikowaną. To też już zostało tu wspomniane. Czasem gospodarstwom po prostu nie opłaca się wydawać dużych pieniędzy na certyfikaty. Chcemy na pewno kupować jedzenie, co do którego pochodzenia mamy pewność. Wiemy, skąd ono pochodzi, wiemy, że jest uprawiane bez chemikaliów, bez sztucznych nawozów i że jest to żywność produkowana w małych gospodarstwach, a nie w wielkich monokulturach. Pokażę tutaj właśnie tego typu gospodarstwo, całkiem niewielkie. Na pewno zależy nam też na tym, żeby te relacje z rolnikami, tak jak Michał wspominał, nie były anonimowe, żeby była to taka współpraca rzeczywiście oparta o obopólną korzyść. I do tej pory udało nam się współpracować z takim jednym gospodarstwem, w tamtym roku z, z dwoma, ale w tym roku będziemy kontynuować współpracę właśnie z jednym gospodarstwem. Jest to gospodarstwo oddalone od Warszawy o osiemdziesiąt kilometrów, ma około trzy i pół hektara i jest ono w Maciejowicach. Tutaj mamy zdjęcie z, naszego, z naszej wycieczki właśnie do Maciejowic i tamte poprzednie zdjęcia to właśnie było to gospodarstwo. W tym gospodarstwie zaopatrujemy się głównie w warzywa sezonowe. Dosyć bogatą ci Państwo mają ofertę, ale mimo, mimo tego planujemy rozszerzyć nasze grono dostawców, bo na przykład w zimę albo wczesną wiosną jesteśmy zdani na to właśnie, żeby jeździć na giełdę hurtową, giełdę rolną, na Bronisze. Tam można kupić zarówno i od małych rolników, i produkty z wielkiej hali z drugiego końca świata.
Ale nie do końca, nie do końca nas to zadowala, bo nie zawsze wiemy, skąd to jedzenie pochodzi. Dlatego mówimy, że niestety. Również dlatego powołaliśmy w kooperatywie grupę producenci i konsumenci. Ta grupa pracuje nad tym, żeby właśnie takie grono dostawców poszerzyć i tylko polegać na, na rolnikach sprawdzonych, a nie, a po prostu uniezależnić się od tej giełdy. To jeszcze jedno zdjęcie z giełdy. A teraz powiem może Wam pokrótce o, o tym, jak nasz dzień na zakupach wygląda. Bo tutaj już zostało wspomniane pewne rzeczy, ale może to jest wygląd naszego systemu zamówień. No, wygląda właściwie tak jak każdy inny sklep internetowy. Jeśli chodzi o system, było tu już wspomniane, że inne kooperatywy udoskonaliły ten nasz oryginalny, natomiast od pewnego czasu trwają prace nad nowym systemem, było to już też wspomniane. Na jutrzejszym warsztacie zostanie on wstępny, taka wstępna wersja zaprezentowana Państwu. Z, jak, jak te zakupy dalej wyglądają? No, oczywiście trzeba po nie pojechać z listą sprawunków. Z, takie zamówienie mniej więcej u nas to jest około dwudziestu do trzydziestu osób zamawia w danej turze zakupów. Później oczywiście przywiezienie tego do, do siedziby, rozważenie, podzielenie, rozliczenie. Wszystkie te funkcje, które członkowie nasi czy członkinie sprawują danego dnia, oczywiście są sprawowane ochotniczo i te funkcje są rotacyjne. Tutaj wspomniane było to, że czasem jest trudno zebrać te wszystkie osoby. My również z takimi trudnościami się borykaliśmy. Czasem nasze zakupy były zagrożone, bo nie mogliśmy na przykład znaleźć kierowcy, ale w tym momencie już od, myślę, dłuższego czasu udaje nam się jakoś to za każdym razem te osoby zebrać. Powiedziałam o tych funkcjach, które są rotacyjne i, i ochotnicze. Ważną rzeczą jest dla nas też taka zasada, którą się kierujemy, a mianowicie hierarchiczność. Każdy tak naprawdę w kooperatywie jest równy, ma równe prawo głosu, równe prawa, ale też równe obowiązki. Na koniec całego takiego dnia zakupów organizujemy spotkanie podsumowujące zakupy, na którym oczywiście omawiamy bieżące sprawy, podejmujemy różne ważne decyzje i podejmując te decyzje jednak staramy się osiągać konsensus. Tak zawsze pracujemy. Mamy również spotkania, które odbywają się co jakiś czas. Są to spotkania tak zwane strategiczne. Na takich spotkaniach zapadają, zapadają jeszcze ważniejsze decyzje.
Kooperatywa oczywiście to nie tylko zakupy. Już moi poprzednicy o, o tym oczywiście wspominali, mówili o tym, o budowaniu pewnej społeczności. U nas oczywiście też tak jest i przez ten czas, który działamy, nawiązały się sporo przyjaźni w naszej grupie. Są to rzeczywiście osoby sobie życzliwe, wspierające się, ale też działające nie tylko w czasie zakupów, spotykają się również poza i, i angażują się w różne, organizują różne wydarzenia. O różnych wydarzeniach oczywiście informujemy się na forum najczęściej. Z tą ideą kooperatyw-, kooperatyzmu staramy się po prostu wyjść oczywiście i do lokalnej społeczności, więc organizowaliśmy po prostu takie propagowanie z wyjściem dosłownie na ulicę, z, z wegańskim posiłkiem i mówieniem po prostu o kooperatywie. Oczywiście jeździliśmy też do innych miast, z, aby mówić, jak taką kooperatywę zakładać. Braliśmy również też udział w Warszawie w Centrum Sztuki Współczesnej w festiwalu Air Laboratory. Był to festiwal, na którym mówiliśmy i o kooperatywie, i o freeganizmie. Mieliśmy warsztaty Zrób to sam. Pokazywaliśmy, jak robić różne rzeczy z recyklingu. Organizujemy również dyskusje, kino. W czasie na przykład naszych urodzin, pierwszych, jak i, jak i drugich, które odbyły się w styczniu, właśnie odbywały się i pokazy filmów, i różne dyskusje, warsztaty, również warsztaty prezentowe przed świętami Bożego Narodzenia, więc tych inicjatyw było całkiem sporo. Oprócz tego spotykaliśmy się na przykład na pikniku nad Wisłą, który, który był rzeczywiście dużym sukcesem i pozwolił wszystkim osobom jeszcze lepiej się poznać. Ostatnią rzeczą, której, o której powiem, to jest inna jeszcze nasza działalność części osób. Jest to działalność ogródkowa, że tak ją nazwę. Mamy specjalną grupę ogródkową, która zajmuje się uprawianiem kiełków, które zaraz Państwo będą mogli spróbować. I włącza się również w uprawianie małej działki. Takim najbliższym wydarzeniem, w którym będziemy brali udział za tydzień w sobotę na Pradze, w Centrum Promocji Kultury na Pradze, będziemy opowiadać i o kooperatywie, ale także pokazywać, jak hodować warzywa w domu w bardzo prosty sposób, zioła czy też inne liściaste rzeczy, które można mieć zawsze pod ręką i wyhodować samemu. Będziemy też również brać udział w Nocy Muzeów w maju. I to chyba tyle. Dziękuję bardzo.